Ja zrobię ze mną, czyli fruty, tylko takie z balonów. Różowy. Trzaska. Tylko to też nie może być za duże, bo wiecie, czyli fruty duże i musicie też powietrze wpuścić. Zdejmę laskę. Jestem w ogóle cała mokra. Jak macie na przykład takie bąbelki, bierzecie igłę to... Nie? Jak się wystraszyłam. Mam pierwszego jelly frucika. Odkładam na bok. Teraz żółty jelly frucik. Ja nie mogę, postawię tak na boku. Mhm. Dobra. Tylko jestem laska. Woda mi normalnie z tego pryska. O, i mi się dwa zrobiły. Jak to wygląda i nie. Szybko, ja to muszę przebić. Dobra. Już mamy dwa jelly fruciki. Nie będzie part dwa, bo w tym filmie się pewnie nie zmieszczę. Czekajcie, muszę umyć balona. W piachu był. Nie wiem czemu. Wcale wczoraj jak nie spotkałem się ze znajomymi, nie robiliśmy balonów na dworze, gdy było z minus, minus stopnie wcale. I to jeszcze w piasku zimnym. Wcale. Jestem laska. Kolejny bąbelek to pyk. Robię z wszystkich kolorów. I w parcie dwa albo trzy zrobię po prostu jak wiecie i nie robię test. W tym już raczej się nie zmieszczę. Ej, a wiecie, co jest najgorsze? Że już chyba nie mam więcej kolorów. Ej, szkoda. Ja idę, jeszcze pójdę zobaczyć. Dobra, ja zaraz wracam, lecę zobaczyć, czy nie mam więcej kolorów. Dobra, wielkie szczęście mam, ale w tym filmie już się nie zmieszczę, więc zaraz będzie part dwa. Part dwa, zaraz, pa pa.